Jest takie miejsce, gdzie Boże Narodzenie trwa cały rok. Nie wierzysz? Zaraz cię tam zabiorę. Kolędy można tam usłyszeć przez 12 miesięcy. Tyle, że nie ma śniegu i reniferów, bo to miejsce nie jest tak cukierkowe jak to Betlejem z kolęd o małym Jezusie. Wręcz przeciwnie.
To jest podcast Świat. Zaprasza Wojciech Cegielski, korespondent zagraniczny Polskiego Radia.
Chrześcijanie masowo uciekają z Betlejem. W poszukiwaniu pracy i lepszego życia emigrują do Stanów Zjednoczonych, Kanady czy do Europy. Miasto, w którym narodził się Chrystus, jest w opłakanym stanie gospodarczym. Powodem jest nie tylko konflikt izraelsko-palestyński, ale także pandemia COVID-19, która zrujnowała życie wielu Palestyńczykom. Jeśli znasz Betlejem tylko z pielgrzymek albo z bożonarodzeniowych opowieści, to ten odcinek jest dla ciebie. Pokażę ci, jak naprawdę wygląda dzisiaj w Betlejem. Jest czwartek, 1 czerwca 2023 roku. Wojciech Cegielski, zapraszam. W jednej z kolęd Betlejem jest lichą mieściną, ale te słowa mają niewiele wspólnego z historią miasta oddalonego o 10 kilometrów od Jerozolimy.
To była mała miejscowość podjerozolimska, więc większość ludzi albo była związana z pracami rolnymi, albo byli rzemieślnikami, którzy pracowali w Jerozolimie.
Ale jak mówi polski dominikanin i biblista z Jerozolimy ojciec Łukasz Popko, miasteczko wcale nie było biedne. Za czasów Chrystusa w dużej części mieszkała w nim klasa średnia. I to właśnie z Betlejem pochodził święty Józef, czyli mąż Maryi. Dzisiaj położone na wąskim wzgórzu miasto liczy około 30 tysięcy osób.
Sylwia Hazboun, autorka bloga Dzisiaj w Betlejem.
O Betlejem rozmawiam z Sylwią Hazboun, chrześcijanką i autorką bloga Dzisiaj w Betlejem, o chrześcijanach całego Bliskiego Wschodu.
Wszystko zaczęło się od języka arabskiego, który studiowałam w Krakowie już jakiś czas temu. No i oczywiście miałam,
Sylwię możesz znaleźć także na Facebooku, Instagramie i na YouTube, a link do bloga znajdziesz w opisie tego odcinka. Sylwia wraz ze swoim mężem, palestyńskim chrześcijaninem Józefem, mieszka w Warszawie, gdzie się spotykamy, ale także w Betlejem.
Wszystko zaczęło się od języka arabskiego, który studiowałam w Krakowie. No i oczywiście miałam, jak każda studentka arabistyki, marzenie, żeby podróżować po krajach arabskich. I początkowo nie była to nawet Palestyna jako ten mój taki wymarzony kierunek, ale zaczęła się tak zwana wiosna arabska, więc mnóstwo tych kierunków się pozamykało.
A mi wtedy otworzyła się taka możliwość, żeby wyjechać do Betlejem na wolontariat. I to był taki mój pierwszy kontakt z Ziemią Świętą i właśnie ze światem arabskim. I nawet nie spodziewałam się, że Ziemia Święta, Palestyna i w szczególności Betlejem już zostaną w moim życiu, bo ta pierwsza wizyta to trwała tylko 1,5 miesiąca, a podczas mojej kolejnej wizyty, rok później, poznałam mojego obecnego męża. Ja również za namową męża, i to jest taka nowa przygoda, tworzę muzykę, którą nazywam chrześcijańską muzyką orientalną i ona jest w pełni inspirowana chrześcijaństwem Bliskiego Wschodu.
To teraz Betlejem. Co to jest w tej chwili za miasto dziś, w 2023 roku? Jakbyś mogła opisać, zwłaszcza dla ludzi, którzy Betlejem kojarzą z tym, że jest szopka, żłóbek, śnieg i święty Mikołaj z Coca-Colą.
Oczywiście nie ma śniegu. <laughs> Jak już to morze spadnie i stopnieje od razu i to jest tyle tego śniegu. I nie jest to również małe miasteczko, mała mieścina. Betlejem jest głównym miastem prowincji Betlejem. Jest miastem arabskim, palestyńskim i w większości muzułmańskim. W tej chwili mieszka tam około 12% chrześcijan właśnie tych przeróżnych obrządków. Kiedyś ten odsetek był o wiele wyższy, natomiast ten odsetek spada. Nie tylko w Betlejem, na całym Bliskim Wschodzie jest ogromny odpływ chrześcijan już od wielu dekad. Ta obecność chrześcijan na przykład podczas różnych obchodów, już nawet się o tym często mówi, że jest na przykład taki duży event zapalenia choinki, zawsze w pierwszą sobotę grudnia i na publiczności większość osób to są muzułmanie.
Betlejem jest częścią autonomii palestyńskiej. Choć do Jerozolimy jest stąd zaledwie 10 kilometrów, to Palestyńczykom pokonanie tej odległości zajmuje nawet kilka godzin. Muszą bowiem przejść przez okryty złą sławą izraelski punkt kontrolny, gdzie nie tylko stoją w długich kolejkach, ale są też drobiazgowo sprawdzani. Trwająca od 1967 roku izraelska okupacja oznacza też, że palestyńska gospodarka, także ta w Betlejem, jest w katastrofalnym stanie.
W takich miejscach, kiedy mamy taką napiętą sytuację właśnie polityczną, czy taką wręcz militarną często i gospodarczą, bardzo trudno jest w cokolwiek inwestować. Bardzo wielu ludzi, nawet jeżeli by miało jakiś kapitał do zainwestowania, to się po prostu boi. Mi się zdarzyło, że kiedy mój kolega przyjechał do Betlejem, kiedy akurat tam byłam, był jedyną osobą w hotelu, gdzie przecież to jest miejsce, w którym wszystkie hotele zawsze powinny być pełne. Właśnie nie powinno być miejsca w gospodzie, <laughs> dlatego że to jest przecież jedno z najważniejszych miejsc dla chrześcijan. I faktycznie okupacja wpływa na to, że gospodarczo jest sobie trudno ułożyć życie. A jeżeli gospodarczo, to znaczy, że jest bieda, że jest trudno znaleźć pracę, jest bezrobocie albo płace są bardzo niskie. No i to też sprzyja takiemu zniechęceniu, szczególnie właśnie wśród młodych ludzi, którzy gdzieś tam próbują się ogarnąć i mają z tym ogromną trudność. I wtedy też jest takie zniechęcenie właśnie życiowe ich ogarnia. Jeszcze jednym bardzo ważnym aspektem związanym z okupacją jest też brak ziem, które można kupić, żeby wybudować dom. Społeczeństwo palestyńskie ma dodatni przyrost naturalny, jest ludzi coraz więcej, a mają coraz mniej ziem i zresztą Coraz więcej tych ziem jest im nadal zabierane, choćby po to, żeby budować kolejne osiedla izraelskie na zachodnim brzegu, czyli na tych terytoriach palestyńskich. To generuje bardzo dużo napięcia, bo winduje ceny do góry, właśnie cen ziemi czy cen mieszkań. Powoduje też dużo konfliktów rodzinnych, bo jeżeli jest duża rodzina, a ma na przykład tylko jedną ziemię, no to jak ją tu podzielić na wszystkich?
Z czego zatem żyją Palestyńczycy z Betlejem? Część z nich pracuje w Jerozolimie, a część, i to całkiem spora, żyje z turystyki. To hotelarze, restauratorzy, właściciele sklepów z pamiątkami czy rzemieślnicy robiący różańce i szopki bożonarodzeniowe. W ostatnich latach w mieście powstawały nowe pomysły, jak uatrakcyjnić pobyt 2 milionom turystów, którzy każdego roku przyjeżdżali do Betlejem. W 2017 roku rozmawiałem z młodą planistką Hadir Najjar, która opracowała anglojęzyczny przewodnik z 3 różnymi trasami zwiedzania miasta.
The Bethlehem urban area is very special with this very religious atmosphere.
Miasto Betlejem i okolice to szczególne pod względem religijnym miejsce, ale nie chodzi tylko o Bazylikę Narodzenia.
Not only the Nativity Church, of course, the Nativity Church has its place in their heart, but there are more than 30 churches that Palestinian Christians visit.
W całej okolicy mamy w sumie ponad 30 kościołów różnych odłamów chrześcijaństwa. Chodzą do nich palestyńscy chrześcijanie.
I tak z roku na rok Betlejem gościło coraz więcej turystów, aż nadszedł rok 2020.
We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic.
Gdy Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła pandemię COVID-19, cały świat zamknął się. Granice zamknął również Izrael, co oznaczało, że żaden turysta nie mógł wjechać do Betlejem. Żyjące z turystów miasto przez 2 lata żyło bez turystów.
Commerce and in other places where they took like marketing courses, photography, etc.
Nadia Hazboun, zbieżność nazwisk z Sylwią Hazboun przypadkowa, to palestyńska projektantka z Betlejem. Robi biżuterię i projektuje ubrania. Działa też w organizacji pomocowej Pro Terra Santa. Z Nadią rozmawiam w centrum Betlejem. Palestynka tak mówi mi o tym, co stało się w mieście wraz z nadejściem pandemii.
We lost our jobs, we lost our income because most of us rely on tourism. I had a shop. I had actually two shops, one for my accessories and one was an atelier where I used to make dresses.
Straciliśmy pracę i straciliśmy nasz zarobek, bo żyjemy z turystów. Ja miałam sklep, a w zasadzie dwa sklepy.
And I had to close down both and send home all the women who worked for me.
W jednym sprzedawałam biżuterię, w drugim miałam atelier z ubraniami.
Atelier where I used to make dresses.
Musiałam zamknąć oba i odesłać do domu wszystkie kobiety, które u mnie pracowały, bo nie byłam w stanie zarobić na utrzymanie sklepów.
And I had to close down both and send home all the women who worked for me because I could not sustain the running costs of my business.
Mogłam jedynie sprzedawać w internecie, bo prawdziwy biznes umarł.
And I had to sit at home and rely on my online sales because the real business had died out.
Niektórzy twoi koledzy i przyjaciele z twojego pokolenia, zwłaszcza chrześcijanie, po prostu wyjechali z powodu COVID-u.
Friends at your age, your generation, I mean, have left. The Christians especially have left because of COVID, right?
Because of COVID and because of a lot of challenges, the economical situation in Palestine, even pre-COVID, was very, very challenging.
Z powodu COVID-u, ale także z powodu wielu innych spraw. Sytuacja gospodarcza w Palestynie jeszcze przed pandemią także była bardzo trudna.
To run a business, whether you are a woman or a man, is very, very difficult.
Prowadzenie biznesu, niezależnie czy jesteś kobietą czy mężczyzną, jest trudne.
Palestinians are very educated. Most of us have BAs, university degrees.
Palestyńczycy są bardzo dobrze wykształceni.
So whether you are a woman or a man is very, very difficult.
Większość z nas ma co najmniej licencjat lub inne tytuły uniwersyteckie, więc konkurencja na rynku pracy jest bardzo duża.
Palestinians are very educated. Most of us have BAs, university degrees.
O jedno krzesło walczy dużo osób, płace są niskie, a koszty życia wysokie.
So the challenge on the market, on the job market, is very high. So we fight for one chair, one job, and the pay is very little and the living cost is very high. So a lot of us at the end are obliged to leave the country because if we stay, we can't make a living.
Wiele osób nie ma innego wyjścia i musi wyjechać z kraju, bo tutaj nie zarobi na utrzymanie.
And if your parents did not build you a house, or you can't live with your parents or build above their house, then you can't grow.
Jeśli twoi rodzice nie wybudowali ci domu, albo jeśli nie możesz mieszkać z rodzicami czy obok nich, to nie jesteś w stanie rozwijać się, nie stworzysz trwałego biznesu i nie zapewnisz bytu rodzinie dwu- czy trzyosobowej.
You can't act parents or build above their house, then you can't grow. You can't actually, with the amount of money we make here, build a sustainable business for your family and sustain a family of 2 or 3 individuals.
So having in mind economical situation, occupation, so the COVID was occupation, so the COVID was kind of a nail in the coffin for many young Christians here.
Czyli jeśli dodamy sytuację gospodarczą, okupację i jeszcze pandemię, to COVID był takim gwoździem do trumny dla młodych chrześcijan.
Definitely, definitely. I mean, also because a lot of the Palestinians used to also work in Israel. So all of those jobs were lost.
Zdecydowanie tak. Wielu Palestyńczyków pracowało przecież w Izraelu i także stracili pracę.
During, we have so many challenges, even like the people who used to study abroad in order to come back and give back to the country during COVID, all of that stopped.
Wszyscy straciliśmy pracę, a przecież i tak musimy mierzyć się z wieloma problemami. Ludzie, którzy studiowali za granicą, nie mogli wrócić do Betlejem, choćby żeby pomóc krajowi.
So people who used to study abroad in order to come back and give back to the country during COVID, all of that stopped.
Ludzie, którzy skończyli tutaj liceum, nie mogli z kolei pojechać na studia za granicę.
So people finished their high schools here and they couldn't even go study abroad.
A tutaj mamy niewiele uniwersytetów. Ludzie nie mogli więc studiować, nie mogli nic ze sobą zrobić.
And the universities here could not, because we are limited on universities and higher education. So people could not study, could not do anything. So on all levels, even the medical, because here, if you cannot be treated in Palestine, your chances of getting treatment in Israel is low and expensive.
Nawet w służbie zdrowia były problemy. Ktoś, kto potrzebował skomplikowanego leczenia, musiał jeździć do drogich szpitali w Izraelu. Ale te były zamknięte i nie można też było liczyć na leczenie w szpitalu za granicą.
So a lot used to travel abroad to get, also that was gone.
Czuliśmy, że drzwi były zamknięte.
So on all levels, we were surrounded by doors were shut, like we really saw the wall at that point close down on us.
Na wszystkich poziomach byliśmy otoczeni przez mur.
W 2021 roku rozpoczął się masowy eksodus chrześcijan z Betlejem. Dlaczego akurat chrześcijan? Bo to głównie oni, a nie muzułmanie, mają rodziny w Ameryce, Kanadzie czy w Europie, a Zachód dużo chętniej przyjmuje chrześcijan niż muzułmanów.
Na przykład dany kraj ma preferencje dla wydawania wiz chrześcijanom,
Raz jeszcze Sylwia Hazboun, arabistka i autorka bloga Dzisiaj w Betlejem.
bo wiedzą, że się łatwiej zintegrują. Czy też choćby to, że chrześcijanie na Bliskim Wschodzie i między innymi w Betlejem raczej nie należeli do rodzin biednych, a wiadomo, że rodziny biedne to są ostatnie, które będą wyjeżdżać.
Ojciec Issa Talije, grecki prawosławny duchowny z Bazyliki Bożego Narodzenia w Betlejem, Mówi, że w czasie pandemii stracił bardzo wielu parafian.
Many people actually immigrated from Bethlehem to another countries. We have a lot of people. Christian people from Bethlehem are in the Latin America, and there are many, thousands of them.
Rzeczywiście wielu chrześcijan wyjechało z Betlejem. Wielu z nich znalazło się, co ciekawe, w Ameryce Łacińskiej.
They live in Chile, in Mexico, in Honduras, in Venezuela, in Panama City.
Oni są teraz w Chile, w Meksyku, w Hondurasie, w Wenezueli, w Panamie. To są Palestyńczycy z całej naszej okolicy, z Betlejem czy z Beit Sahur.
Many of them are living there, and Palestinian from Bethlehem, Beit Jala, Beit Sahur, and a lot of them are there and they continue their lives, and actually they will never come.
Część z nich sprzedała tu swoje domy i pewnie już nigdy nie wróci. Tam znaleźli życie, którego tutaj szukali.
And they just stay there because they have the life that they're looking for.
W tym odcinku podcastu Świat jesteśmy w Betlejem, w miejscu, w którym 2000 lat temu urodził się Chrystus, a 2 lata temu zaczął się kolejny eksodus chrześcijan. Palestyńscy chrześcijanie zaczęli masowo wyjeżdżać z Betlejem, bo do tej pory żyli z turystów, a pandemia całkowicie zamknęła miasto. Posłuchaj drugiej części tego odcinka, a dowiesz się, co zrobili ci, którzy zdecydowali się zostać, a także czy Palestyńczycy, którzy wyjechali, wrócą do Betlejem. I koniecznie zostaw swój komentarz pod tym odcinkiem.
Poznaj świat poprzez ludzkie historie.
Jak wielu chrześcijan z Betlejem wyjechało z powodu pandemii? Tego nie wiadomo, ale prawdopodobnie mówimy o tysiącach osób. W 1948 roku w Betlejem 90% mieszkańców było chrześcijanami. Teraz jest ich około 12%. I choć pandemia się skończyła, to w mieście wcale nie jest lepiej. Dlaczego? Mówi mi o tym Vincenzo Bellomo, szef organizacji Pro Terra Santa. Dodajmy, Vincenzo jest Włochem, ma palestyńską żonę i mieszka w Betlejem od 17 lat.
Let's say that the tourist religious is back.
Turyści religijni wrócili, ale nie w takich liczbach jak przed pandemią.
So we have many pilgrims, but not the tourism as without, no, not religious, not the small groups or the people.
My mamy mały dom gościnny i widzimy, że nie mamy wielu rezerwacji, a izraelska szekla, którą tutaj płacimy, jest silna w stosunku do dolara, czyli ludzie z zagranicy mają de facto mniej pieniędzy i kupują mniej, a dla nas, dla naszych sklepów, dla rolników to spory problem.
We have a social business, it's called Dar el Majus Guest House, and we see that still we have slow reservation with the reservation like in the past. From the other side, handmade work, it's really challenging.
Palestyńscy biznesmeni oceniają, że do Betlejem przyjeżdża obecnie 1/5 turystów, którzy odwiedzali miasto przed pandemią. Tyle, że zostawiają tutaj jedynie 5% pieniędzy, które wydawali wcześniej. Są jednak tacy, którzy w Betlejem zostali. Na przykład Nadia Hazboun, młoda projektantka ubrań i biżuterii.
It's like a history repeating itself with the Palestinian story. Even when you want to give up, you can't. <laughs> Because you need to eat, you need to live, you have a family to sustain, so you can't.
To jest taka powtarzająca się palestyńska historia.
So yes, Basically, I tried to, during COVID, to give my experience back to a lot of women and to empower them, because a lot of the women in our society lack empowerment.
Nawet gdy już nie masz sił i chcesz się poddać, to nie możesz, bo musisz jeść, masz rodzinę do utrzymania i po prostu nie możesz. Dlatego w czasie pandemii postanowiłam podzielić się swoim doświadczeniem z innymi kobietami, bo wiele kobiet w naszym społeczeństwie nie ma żadnych umiejętności i siły przebicia.
I'm one of the lucky women who was supported by my family, where I was supported to go study abroad, to go. So yes, so basically I tried to, during COVID, to give my experience back to a lot of women and to empower them, because a lot of the women in our society lack empowerment.
Ja jestem jedną z tych szczęśliwych kobiet, które dostały wsparcie od rodziny.
I'm one of the lucky women who was supported by my family, where I was supported to go study abroad, to go promote my business abroad, to travel, to go come and see, and set up my business.
Studiowałam za granicą, mogłam podróżować i założyć swój własny biznes. To mój tata dał mi na to pieniądze, gdy go o to poprosiłam, ale wiele kobiet nie ma takich możliwości.
My father was one of my first supporters, money-wise, when I came and I said, listen, I want to open my shop.
Nawet ja to zauważyłam. Kiedy wyszłam za mąż, miałam sporo problemów i ten luksus niezależności zniknął.
Not a lot of women have that support, okay? And a lot of women, for example, I personally, when I got married, I had to go through a lot of challenges where that luxury that I had was taken away from me, and I couldn't be as independent as I wanted to be with my business.
W czasie pandemii postanowiłam pokazać kobietom, jak możemy zarabiać na życie, by stanąć na własnych nogach.
So definitely I tried to, from my experience, the good and the bad, to kind of show the women how we can find alternative ways to make a living so that we can stand on our own feet, because in this society we cannot rely only on men as breadwinners in the family.
Bo w tym społeczeństwie nie możemy polegać wyłącznie na mężczyznach jako na jedynych żywicielach rodziny. Założyłam więc sklep z towarami z uczciwego handlu i ściągnęłam do pracy kobiety i osoby niepełnosprawne, których nikt do pracy nie przyjął. Oni przecież też mają wyobraźnię i mogą tworzyć wspaniałe produkty, które ludzie kupią.
The Fair Trade Bazaar, the idea was mainly because we have the social services in Dar al-Mujus, and we have also the creative aspect. So we try to do like a merge between those two, and to help with our creative
Drugim projektem były kobiety nietoperze. W czasie pandemii wielu mężczyzn straciło pracę w turystyce i kobiety musiały wziąć na siebie utrzymanie domu.
capacity the less fortunate.
Znaleźliśmy 6 kobiet z Betlejem, które mają co najmniej 4 dzieci.
So we are talking about women, we are talking about people who are mentally or physically disabled, we are talking about people with psychological, let's say, challenges who are not able to merge into society or go work in a, let's say, regular working spot.
Nigdy nie skończyły studiów, od lat są w małżeństwie i nie mają żadnych umiejętności. Nauczyliśmy je szycia, kupiliśmy im maszyny. Dzisiaj produkują wspaniałe produkty do domu i kuchni z materiałów z charakterystycznymi beduińskimi wzorami.
So our idea was to give them the skills you can, and today they are known as the Bet Women, and they create beautiful accessories for the home and kitchen with Palestinian characteristic Bedouin fabric.
To jest podcast Świat.
Pewnie zastanawiasz się, kim dokładnie są chrześcijanie z Bliskiego Wschodu. Na naszym kanale na YouTube znajdziesz krótki film, który to wyjaśnia, ale pozwól, że opowie o tym Sylwia Hazboun, która właśnie chrześcijanami zajmuje się na swoim blogu Dzisiaj w Betlejem.
Chrześcijanie, którzy żyją dziś na Bliskim Wschodzie, to jest grupa bardzo zróżnicowana, jeżeli chodzi o ich takie bogactwo liturgiczne, obrządkowe, bo naprawdę tylko o tym można by było rozmawiać półtorej godziny. Ale w takim największym skrócie to można ich określić po prostu jako ludzi, którzy są potomkami pierwszych chrześcijan.
Większość z nich to są chrześcijanie obrządków wschodnich.
Zależy gdzie. W samym Betlejem w większości są to chrześcijanie obrządku grecko-prawosławnego, ale to nie jest regułą, nie tylko w Palestynie, ale na całym Bliskim Wschodzie. Zależy, gdzie się pojedzie, tam jednych denominacji będzie więcej, innych mniej.
To są arabscy chrześcijanie.
Chociaż trzeba też powiedzieć, że nie każdy z nich by się określił słowem Arab, choćby na przykład Ormianie, którzy również są na Bliskim Wschodzie obecni i między innymi również w Betlejem, bo choćby przy Bazylice w Betlejem jest też ormiański zakon, więc te niuanse zawsze będą, ale tak, dziś się w takim uproszczeniu można powiedzieć określa chrześcijan na Bliskim Wschodzie, że to są arabscy chrześcijanie i o tyle jest to również poprawne stwierdzenie, dlatego że również w domach mówią po arabsku i modlą się po arabsku i również na Boga mówią Allah, co jest ogromnym zdziwieniem, bo jak to? Ale istotnie jest to słowo, które po prostu oznacza Bóg w języku arabskim, więc
A nie Boga muzułmanów.
dokładnie, to jest to samo słowo, używają go zarówno muzułmanie, jak i chrześcijanie w modlitwach. Został wezwany na pustynię.
Odpływ chrześcijan widać w Ziemi Świętej i na całym Bliskim Wschodzie i to od kilku dekad.
We see not only in Bethlehem, but also in the whole region of the Middle East. So like if you look at Syria,
To Hossam Naum, anglikański arcybiskup Jerozolimy.
if you look at Lebanon, if you look at definitely Palestine, or even Jordan nowadays, slightly not as pressing as other places, but in Bethlehem area and in the Palestinian areas, and there also we had very small community.
Widzimy to nie tylko w Betlejem, ale także w całym regionie. W Syrii, w Libanie, w całej Palestynie, a nawet w Jordanii. W Betlejem już teraz mamy bardzo małe społeczności. Liczba chrześcijan spada od wielu lat i to drastycznie, a głównym powodem jest emigracja młodych ludzi.
Over the years, numbers had dwindled so much, so the percentage has been and continues to drop because of the immigration of young people. People, when we tell them that we are less than 2% in the Holy Land, they say, you must be kidding me.
Gdy rozmawiam z ludźmi i mówię im, że jest nas tu zaledwie 2% w Ziemi Świętej, to myślą, że to żart, bo przecież widzą wszystkie te kościoły czy instytucje.
Because they see all the churches, they see the institutions.
Choćby tylko my, Anglikanie, mamy w Ziemi Świętej 30 parafii i 35 instytucji i 2000 lokalnych pracowników.
Like, for example, the Anglican Church, we have like 30 parishes and over 35 institutions.
Śmieję się, że dzięki pielgrzymom, którzy tu przyjeżdżają, odsetek chrześcijan skacze z 2 do 50%.
And we have something like 2,000 families or workers, employees, from 2% to 50% because of the pilgrims who come here.
Czy to się zmieni? Czy chrześcijanie, którzy wyjechali z Betlejem, wrócą? Wszystko zależeć będzie od sytuacji gospodarczej, a tutaj szanse na poprawę są niewielkie. Ale pamiętajmy, że Bliski Wschód jest miejscem, które potrafi zaskoczyć. Premierowe odcinki podcastu możesz znaleźć w każdy czwartek na kanale Podcast Świat na YouTube oraz na stronie internetowej Polskiego Radia i na platformach podcastowych, w tym Spotify, SoundCloud i Apple Podcasts. Na naszym kanale na YouTube w każdą niedzielę wpadają też filmy z niebanalnymi historiami z całego świata. A na Instagramie Podcast Świat codziennie o 12:00 oprócz weekendów dajemy Ci najważniejszy światowy news dnia. Subskrybuj nas na YouTube, śledź na Instagramie, komentuj, krytykuj i koniecznie powiedz o nas swoim znajomym. Teraz to wszystko. W tym odcinku czytali Magdalena Skajewska i Michał Strzałkowski. Ja nazywam się Wojciech Cegielski, dziękuję za uwagę i wracam za tydzień.
To był podcast Świat. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.